Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Życie Wieśniaka. Dzisiaj jesteśmy na budowie, właściwie na remoncie przedszkola i chciałbym Wam pokazać, skąd pozyskuję tyle kabelków. Tutaj, jak widzicie, ciągniemy nową instalację elektryczną w korytach. No i tutaj będą puszki zamontowane. Na razie ich nie mamy. Kable są zostawione dłuższe, żeby nie brakło. No i później ten odpad będzie wycinany. Tutaj mamy na przykład też kable puszczone. Czekamy na jeszcze jeden kabel, datę. To jest kabel internetowy, który pójdzie do tamtej puszki. No i tutaj, jak widzicie, zostawiamy troszeczkę więcej sobie. Tyle będziemy dziś potrzebować. I zawsze te parę centymetrów kabelka do skurowania pozostaje. Tutaj mamy lampy wypuszczone, jak widzicie. Też trochę więcej. Tutaj może zostaną kable, może nie. To zobaczymy. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!